Przed lekturą. Proszę Państwa, o Leonor Fini Konstantym Jeleńskim można nieskończenie. Przeto jak najkrócej, możliwie jak najkrócej, śladami pamięci. Moi przyjaciele z muzeum zasugerowali mi, abym odczytał fragment, początek <clears throat> mojego tekstu do katalogu pod tytułem Czarna Leonor, Srebrny Konstanty. A propos katalogu, jest on bardzo istotną, ważną częścią naszej wystawy i z pewnością najlepszym wprowadzeniem, mówiąc jak najprościej, w zawiłe arkana losu naszych bohaterów. A więc Czarna Leonor, Srebrny Konstanty. A jeszcze powiem, że za chwilę wymienię, a raczej przywołam imię Stanislao. To Stanislao Lepri, wybitny, znakomity artysta, najbliższy przyjaciel Leonor i kota. Pochodził z arystokratycznej rodziny rzymskiej, co w tym kontekście wielu tu z nas wie, nie jest bez znaczenia. Proszę Państwa, za chwilę będziemy wywoływać duchy, uprzedzam. Pamiętam, pamiętam. W zanikających promieniach zachodzącego słońca, pół roku paryskiego wieczoru, suną Brukseli w sercu dzielnicy łacińskiej. Oni, piękni i smutni, w obliczach arystokratyczną krwią naznaczeni, Konstanty i Stanisław. Ona, on między nimi, spod masy czarnych, niczym węże na głowie antycznej gorgony splecionych włosów, czarne, hipnotyczne oczy Leonory. Ciemne świecidło jej duszy, w czerniach cała fałd i fałd. I tak sunął, proszę Państwa, od Sekwany wśród tłumu przechodniów, trójca z barokowej apokalipsy, aż wchłonięci w krąg przyjaciół i znajomych, w powitaniach i uśmiechach, w strzępach niezaczętych i niedokończonych rozmów, od wystawy do wystawy, w powracającym cyklu wymierzonych odchodzą. To przecież wieczór wernisażu, tak właśnie jak w Warszawie czy dalekim Krakowie. Te same gestykulacje światowej gamy, błyski flaszów szkle kieliszków, ulotny dym papierosów, Paryż, Paryż. Wolnego, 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 powie sceptyk. Gdzie Rzym, gdzie Krym, gdzie karczma wiedeńska, jak mówiło się kiedyś nad brzegami Wisły.
Ależ czy nie do Wisły wpadają dziś fale Sekwany, proszę Państwa, pytam. Dziękuję.